Czy zdarzyło ci się kiedyś wejść do pokoju i odczuć, że coś się zmieniło nawet bez słów? To nie przypadek. W tobie jest coś, co wyprzedza twoją fizyczną obecność. To energia. To twoja aura, niewidzialne pole, które emanujesz, po prostu będąc sobą. Twoja obecność ma ciężar, wibruje i wyprzedza twój głos. Carl Jung nazywał to ja centralnym punktem ludzkiej psychiki, miejscem, gdzie spotykają się świadomość i istota. Gdy dochodzi do tego zgrania, twoja energia staje się namacalna i dla niektórych ludzi może być bardzo niekomfortowa. Jedni czują przyciąganie, inni zagrożenie. Bo twoje światło, nawet niechcący, może oświetlać te zacienione miejsca, które ktoś woli ukrywać. Od dawien dawna mitologia i tradycje mówią o osobach, których energia zdaje się być większa od nich samych. Szamanie wkraczającym do wioski i zmieniającym jej nastrój charyzmatycznej postaci, rozwiązującej konflikty swoją spokojną postawą, jakby czas się zatrzymał. Łączy ich jedno: wewnętrzna spójność, która wibruje na zewnątrz, żywa energia wpływająca na otoczenie, aura, której nie da się ukryć. W tym filmie poznamy 13 znaków, że twoja aura jest tak silna, że może niepokoić innych. Zostań ze mną do końca, bo oprócz odkrycia tych 13 znaków zaczniesz dostrzegać swoją własną moc i zrozumiesz, że to, co cię wyróżnia, nie jest problemem, lecz tym, co czyni cię magnetycznym. I nie zapomnij zasubskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Pierwszym znakiem jest to, że twoja obecność jest niewytłumaczalnie wyrazista. Są ludzie, których obraz znika tak szybko, jak się pojawił. A są też tacy, którzy pozostają nawet gdy już poszli. Nawet gdy powiedzieli niewiele lub prawie nic o sobie, jest coś, czego nie widać, ale co się odczuwa. Ktoś mówi, jest coś w tej osobie. Jest to subtelna, ale wyraźna intensywność twojej energii, spójność między tym, kim jesteś w środku, a tym, co emanujesz na zewnątrz. Ciało pojawia się później. Psychika była już obecna. Carl Jung mówił, że psychika przekracza granice ciała. Jesteśmy czymś więcej niż mięsem i myślami. Jesteśmy obecnością, a ta obecność kształtowana jest przez wszystko, co przeszliśmy. Przez to, co zintegrowaliśmy, przez prawdy, które wciąż podtrzymujemy. Im bardziej ktoś staje się autentyczny, tym bardziej jego energia się oczyszcza, a on pozostaje niezapomniany, nawet bez wysiłku. To cicha, lecz niepodważalna siła. Jak zapach, którego nikt nie widzi, ale wszyscy czują i który, choć trudno to wyjaśnić, przywołuje wspomnienia, wywołuje emocje, niepokoi lub uspokaja. Ten ślad, który zostawiasz, jest w rzeczywistości odbiciem twojej wewnętrznej spójności. A spójność nie polega na sztywności.
Tworzy to unikalny podpis energetyczny, rodzaj częstotliwości, która nie zanika z upływem czasu. Nie próbuj się tłumaczyć ani powstrzymywać. Nie jesteś stworzony, by pozostać niezauważony. Często osoby o wyrazistej obecności czują się wyobcowane, ponieważ energia jest pierwsza, a inni często reagują oporem, projekcją lub fascynacją. Ale nie zawsze potrafią cię jednoznacznie rozpoznać. I to prowadzi nas do drugiego znaku, że twoja aura jest tak silna. Ludzie w twojej obecności albo czują się wzmocnieni, albo zagrożeni. Twoja obecność nie jest obojętna. Pobudza, poszerza, prowokuje, bo twoja energia dotyka tego, co było ukryte, czasem zablokowane u innych. Dotykasz psychicznych warstw bez zadawania pytań, po prostu będąc tam. Jung mówił, że każdy z nas nosi cień. To wszystko, co zostało stłumione, odrzucone, zapomniane, by mogło zostać zaakceptowane. Ten cień żyje w nieświadomości, ale nie jest martwy. Reaguje, a gdy pojawiasz się ze swoją jasną, intensywną i autentyczną aurą, czuje się zagrożony. Nie dlatego, że robisz coś złego, ale dlatego, że ucieleśniasz coś, czego inni jeszcze nie potrafią pomieścić w sobie. Prawda jest przerażająca, gdy żyje się wciąż za maskami. Ci, którzy tkwią w wewnętrznym konflikcie, często rzutują na ciebie to, czego nie chcą zobaczyć w sobie. Możesz stać się lustrem wszystkiego, co zostało ukryte. Niespełnionych pragnień, tłumionej siły, nieuleczonego bólu. To może wywoływać irytację, nagłą antypatię, a nawet wrogość bez wyraźnego powodu. Ale istnieje też druga strona medalu. Twoja energia, ponieważ jest ekspansywna, może stać się kluczem do przebudzenia. Dla osób gotowych twoja obecność staje się bramą. Czują się wzbogaceni twoim towarzystwem. Odczytują odwagę, połączenie, a nawet pewien rodzaj wyzwolenia. Zawsze emitujesz tę samą energię. To, co się zmienia, to stan osoby, która ją odbiera. Często jesteś impulsem do procesów, żywym przypomnieniem, że istnieje coś więcej. Więcej świadomości, więcej jedności, więcej prawdy i nie wszyscy są na to gotowi. Niektórzy będą uciekać, inni podejdą bliżej, jakby w końcu znaleźli coś, czego nawet nie wiedzieli, że szukają. Tak działa twoja aura. Rozszerza pole wokół ciebie, a każdy reaguje w zależności od tego, co nosi w sobie. Niektórzy przychodzą i sprawiają, że świat wydaje się większy. Inni odczuwają lęk, bo odkrywają to, co świat wciąż ukrywa. Trzecim znakiem, że twoja aura jest bardzo silna, jest to, że zwierzęta, dzieci i natura cię rozpoznają i szanują. Aura, rozumiana jako pole energetyczne lub psychiczne, które emituje każda istota, utrzymuje głęboką więź ze światem instynktownym.
I tu właśnie zwierzęta mają swoje znaczenie. Z wrażliwością, która często przewyższa ludzką percepcję. Zwierzęta nie czytają słów, czytają energię. Nie zwracają uwagi na status, wygląd czy ton głosu. Postrzegają to, co kryje się za nimi. Intencje, wibracje, stan emocjonalny. Zwierzę czuje, że jesteś zdenerwowany, nawet jeśli się uśmiechasz. Odczuwa strach, miłość, dyskomfort czy spokój. Dzieje się tak, ponieważ ich komunikacja jest subtelna, cicha i oparta na energii. Podchodzą do ciebie naturalnie, czują się bezpiecznie. Ten odczyt jest instynktowny, to forma percepcji wykraczająca poza racjonalne. Zwierzęta, dzieci i sama natura są wyrazem żywego, nieświadomego. A nieświadome, jak mówił Jung, rozumie symbole, wibracje, archetypy, nie potrzebuje wyjaśnień. Rozpoznaje prawdę, ponieważ wibruje na tej samej częstotliwości. I to, co zwierzęta dostrzegają w tobie, gdy twoja aura jest przebudzona, to właśnie to, cicha prawda. Pies, kot czy nawet dzikie zwierzę mogą pozostać spokojne w obecności kogoś, kto emanuje prawdą i obecnością. To niemal tak, jakby natura nauczyła je wyczuwać nie oczami, ale ciałem. Nie widzą sylwetki, widzą rzeczywiste pole energetyczne. I odwrotnie, kiedy panuje wewnętrzny chaos, ukryte napięcie lub stłumione emocje, zwierzęta to również wyczuwają. Mogą oddalić się, zachować ostrożność, szczekać lub kryć się. Nie dlatego, że jesteś złym człowiekiem, ale dlatego, że twoja częstotliwość jest niestabilna. To nie ocena, to odczyt energetyczny. W języku natury siła nie krzyczy, jest stała i lekka. Zwierzęta łatwiej nawiązują kontakt z tymi, którzy są zharmonizowani z tą spokojną mocą, tą stałością bez agresji. To pokazuje, jak aura jest jak most. Tłumaczy twoją obecność w języku wykraczającym poza słowa, a zwierzęta doskonale rozumieją ten język. Połączenie między aurą a dziećmi jest głębokie, instynktowne i często magiczne. Ale nie w mistycznym sensie, magiczne w znaczeniu czystości percepcji. Dzieci nie filtrują przez umysł, lecz przez pole energetyczne. Nie są jeszcze całkowicie uwarunkowane społecznymi zasadami. Dlatego widzą rzeczy takimi, jakie naprawdę są odczuwane, a nie tylko tak, jak się je wypowiadał. Nawet zanim zrozumieją słowa, wychwytują energię płynącą ze spojrzenia, tonu głosu czy obecności. Niezrównoważona aura może je zaniepokoić. Zrównoważona i ciepła aura może je natychmiast uspokoić. Gdy twoja aura jest jasna, autentyczna i połączona, dzieci czują zaufanie. Najpiękniejszym elementem tego znaku jest to, że nie wymaga on żadnego wysiłku. Nie trzeba się popisywać, wystarczy być obecnym. A świat instynktowny, zwierzęta, dzieci i natura, Czwarty znak, że twoja aura jest tak potężna, że może wpływać na innych, jest prosty, cichy i często zaskakujący. Bezwiednie onieśmiela. Wchodzisz gdzieś z spokojnym sercem, łagodnym spojrzeniem, bez żadnej chęci narzucania się. I mimo to dostrzegasz obronne postawy, sztywną sylwetkę, napięty głos, wymuszony uśmiech, jakby nagle twoja obecność wywołała alarm. Na początku trudno to zaakceptować, zwłaszcza jeśli jesteś osobą życzliwą, która ceni szacunek i unika zachowań mogących uchodzić za arogancję. Jednak to, co onieśmiela, to nie to, co robisz, lecz to, co reprezentujesz. W języku Junga persona to społeczna maska, którą uczymy się nosić, by być akceptowanymi. Im bardziej ktoś tkwi w niewoli tej maski, tym bardziej staje się kruchy w obliczu autentyczności innych. Nie odgrywasz roli, po prostu jesteś. Ale to po prostu bywa już zbyt wiele dla tych, którzy wciąż żyją w defensywie. Twoja autentyczność wywiera presję na fikcję i to, nawet bez zamiaru, może być odbierane jako zagrożenie. Ludzie projektują na ciebie swoje wyobrażenia, tworzą historie. Widzą wyższość tam, gdzie jest tylko obecność. Dostrzegają arogancję tam, gdzie jest jedynie prawda. A to mówi więcej o nich niż o tobie. Twoja cisza może być odczytywana jako osąd. Twoja stanowczość bywa odbierana jako chłód. Twoja klarowność interpretowana jest jako sztywność. Bo ci, którzy jeszcze nie odkryli własnego światła, postrzegają światło innych jako agresję, ale jest w tym sygnale coś głębszego. Nosisz w sobie energię wewnętrznej spójności, a spójność jest dziś rzadkością. Konfrontuje to, co niespójne u innych. Twoje samo istnienie sugeruje bez słów, że można żyć bez udawania. A to destabilizuje tych, którzy zbudowali swoje życie na rolach i oczekiwaniach. Ale to nie twój problem, to po prostu reakcja na coś, czego jeszcze w sobie nie obudzili. Tak, onieśmielasz, ale nie z zamiarem dominacji. Onieśmielasz tym, co ujawnia. A niektórzy mylą obecność z zagrożeniem, gdy wszystko, co znają, to nieobecność. Piątym znakiem, że twoja aura jest bardzo silna, jest to, że zmieniasz energię miejsca. Czasem to zauważasz, czasem nie, ale to się dzieje. To nie jest efektowna moc osób szukających uwagi. To wręcz przeciwnie. To siła, która się nie ujawnia. Ona się zakorzenia. Wchodzisz, a coś się dopasowuje. Niektórzy prostują postawy, inni odwracają wzrok. Niektórzy milkną, nie zdając sobie z tego sprawy. Przez kilka sekund atmosfera zdaje się dostosowywać swoją emocjonalną temperaturę. To nie kontrola, to pole.
Naukowiec i uzdrowiciel energetyczny Barbara Brennan, autorka książki Moc uzdrawiających rąk, wyjaśnia, że pole ludzkiej energii znacznie wykracza poza ciało fizyczne. Według niej nasza aura rozciąga się we wszystkie strony i nawet nieświadomie oddziałuje na wszystko, co nas otacza, na ludzi, miejsca i emocjonalną atmosferę otoczenia. Brennan mówi, że to pole zawiera subtelne informacje o tym, kim jesteśmy, co czujemy, a nawet o tym, co przeszliśmy. Dlatego, gdy twoja energia jest stabilna, zharmonizowana i autentyczna, reorganizuje przestrzeń nie dzięki sile, lecz samej obecności. Carl Jung mówił o symbolicznej obecności żywej energii jednostki, która, nawet niezamierzenie, aktywuje nieświadomość innych i dokładnie to dzieje się, gdy przybywasz. Twoja energia niesie ze sobą symbole, archetypy, które rezonują z tym, co śpi w otoczeniu. Reprezentujesz coś, nawet nieświadomie, a to zmienia układ. Niektórzy nazywają to silną obecnością, ale to nie jest agresywna siła. To spójność wibracji, a spójność tworzy rezonans. Reorganizuje, zakłóca, przekształca. Może nie dostrzegasz wpływu, jaki wywierasz, ale pole wokół ciebie go zauważa. Przestrzeń zawsze reaguje. Twoja aura nie potrzebuje sceny, działa w niewidzialnym wymiarze. I wszędzie, gdzie się pojawiasz, nic nie zostaje dokładnie takie samo jak wcześniej. Szóstym znakiem, że twoja aura jest zbyt potężna, by ją zignorować, jest to, że twoja intuicja łączy ludzi bez wysiłku. To nie wróżenie, to nie mistyczny dar. To cicha percepcja, wrażliwość działająca poniżej poziomu rozumu, ale o niemal niepokojącej precyzji. Wchodzisz do pomieszczenia i czujesz, że coś jest nie tak, nawet gdy wszystko wydaje się normalne. Wiesz, gdy ktoś czuje się nieswojo, nawet jeśli się uśmiecha. Wiesz, kiedy w powietrzu panuje napięcie, nawet jeśli atmosfera jest spokojna. Czujesz. To tak, jakby twoja skóra wchłaniała otoczenie, jakby twoje ciało odczytywało niewidzialne sygnały. To jest intuicja. A gdy twoja aura jest czysta i otwarta, staje się wyostrzonym odbiornikiem. Wyczuwasz częstotliwości, niuanse, subtelne wibracje, a potem przekładasz je na szybką percepcję, ale trafną. Jung mówił, że nieświadomość komunikuje się za pomocą symboli, emocji i doznań, a intuicja to język twojej jaźni, wewnętrzny kompas, który nie krzyczy, ale prowadzi, nie tłumaczy, lecz wskazuje, nie dyskutuje, lecz odkrywa. Dlatego wiesz, kiedy energia jest niespójna. Wiesz, kiedy ktoś udaje, że wszystko jest w porządku. Wiesz, kiedy miejsce jest ciężkie, lekkie, manipulujące lub bezpieczne, bez potrzeby dowodów, opowieści czy kontekstu. Tego rodzaju percepcja może być niewygodna, ponieważ ujawnia prawdy, zanim fakty staną się oczywiste.
I często próbujesz przekonać siebie, że to nieprawda, że tylko sobie coś wyobrażasz, ale w głębi duszy już to wiesz. Twoje ciało czyta, język jest wibracyjny, a ty, nawet nie chcąc, zawsze tłumaczysz. W wielu sytuacjach to cię chroni, w innych cię Nie zawsze chcesz wiedzieć wszystko, nie zawsze chcesz odczuwać wszystko, lecz i tak czujesz. I to nie jest błąd, to przebudzona wrażliwość. Masz symboliczną percepcję rzeczywistości. Dostrzegasz więcej niż dosłowne znaczenie. Czujesz na różnych poziomach, a w dzisiejszym świecie to rzadka forma siły. Intuicji nie da się nauczyć, ale można ją pielęgnować. Im bardziej jesteś zharmonizowany ze swoją prawdą, tym wyraźniejszy staje się świat wokół ciebie. Dziesiąty znak, że twoja aura jest potężna, jest prosty, lecz niepodważalny. Powierzchowne rozmowy cię wyczerpują. Już to robiłeś. Uśmiechałeś się, kiwnąłeś głową. Poruszałeś tematy o pogodzie, banały, to, czego oczekiwano od ciebie. Ale coś w tobie więdnie podczas tych wymian. To twoje pole energetyczne odrzuca to, co jest pozbawione istoty. Twoja aura rozpoznaje prawdziwą obecność i rozróżnia ją od pustych słów wypełniających ciszę. Czujesz to całym ciałem. Energia opada, klatka piersiowa się zaciska, umysł się rozprasza. Coś w tobie zaczyna się wycofywać, jakby mówiło, nie ma tu nic dla mnie. I rzeczywiście, nie ma nic. Nie jesteś stworzony do noszenia społecznych masek. Twoja obecność przyciąga obecność innych, a to wielu ludzi przeraża, bo wymaga zaangażowania, prawdziwego słuchania, prawdziwego kontaktu. Nie chodzi o to, by zawsze rozmawiać o głębokich sprawach, chodzi o prawdę. Jung mówił, że stajemy się całością, integrując nieświadomość, a powierzchowność jest jej dokładnym przeciwieństwem. To odmowa spojrzenia, to utrzymywanie ról. To rozmowy naokoło, by uniknąć sedna. A ty, nawet nie chcąc, wskazujesz na sedno, po prostu tam będąc. Ale ta selektywna częstotliwość ma też swój efekt uboczny. Bo świat jest pełen głosów, ale głodny obecności. A gdy zaczynasz wymagać, nawet milcząc, aby wymiana była prawdziwa, tłum się kurczy. Samotność przestaje być pustką i staje się filtrem, czystą przestrzenią, gdzie nie musisz się zmniejszać, by należeć. 11. znak, że twoja aura jest silna, to cień. Na ciebie padają cienie innych. Im bardziej twoja energia jest integralna, tym bardziej uaktywnia to, co u innych zostało stłumione. Nie musisz nic mówić, wystarczy być. I nagle pojawiają się nieproporcjonalne reakcje. Idealizowany podziw, bezpodstawna krytyka, ciche odsunięcie się.
Jak już wspomniałem, cień i wszystko, co zostało stłumione, odrzucone, zapomniane, z czasem musi zostać zaakceptowane. Ta podstawowa koncepcja psychologii Carla Junga dobrze wyjaśnia, jak prawda jednej osoby może wywoływać nieświadomy dyskomfort u innej. Przybywasz z autentycznością, a to wprowadza zamęt. Twoja obecność ujawnia to, co druga strona wciąż próbuje ukryć. Twoja aura działa jak lustro, a nie każdy jest gotów się w nim zobaczyć. Nie chodzi o ciebie, ale przechodzi przez ciebie. Dlatego nauka rozróżniania tego, co jest twoje od tego, co na ciebie zostało zrzucone, jest kluczowa. Nie po to, by się bronić, lecz by się nie zgubić. Bycie celem projekcji nie jest karą, to znak, że świecisz, a wszystko, co jest oświetlone, ujawnia cienie. Dziewiątym znakiem twojej potężnej aury jest to, że twoje milczenie mówi więcej niż słowa. Milczenie to energetyczne zatrzymanie. To moment, w którym zatrzymujesz swoją energię. Zamiast marnować ją na zbędne słowa, wymuszone wyjaśnienia czy próby przypodobania się. W tej zaciszej przestrzeni rodzi się coś rzadkiego. Obecność. Obecność to coś, co wypełnia przestrzeń bez wysiłku. To moment, gdy ktoś wchodzi i zmienia atmosferę. Nawet nie wypowiadając ani słowa. Taka energia nie krzyczy, nie usprawiedliwia się. I to ciche istnienie przyciąga prawdziwą uwagę. Ludzie to wyczuwają. Nawet nie wiedzą dokładnie dlaczego, ale to czują. Osoby o silnej aurze wiedzą, że nie muszą ciągle wszystkiego tłumaczyć. Wiedzą, że milczenie potrafi być bardziej wymowne niż jakiekolwiek przemówienie. Wiedzą, że często to, co nie zostało powiedziane, ma większą siłę niż 1000 słów. Świadome milczenie przekazuje pewność siebie. Pokazuje, że czujesz się dobrze sam ze sobą, że nie musisz zapełniać przestrzeni, żeby udowadniać swoją wartość, bo twoja energia mówi sama za siebie. Głośni ludzie mogą przyciągać uwagę, ale nie utrzymują magnetyzmu. Osoby o silnej aurze są cenione za to, co sprawiają, że inni czują, a nie za to, co mówią zbyt wiele. Milczenie dobrze wykorzystane jest przedłużeniem twojej energii, a energia nie kłamie. Ostatecznie jednym z najpotężniejszych znaków twojej aury jest umiejętność wpływania w milczeniu. Bycie tam, w pełni obecnym, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. Twoja energia wykonuje pracę za ciebie. Dziesiątym znakiem twojej potężnej aury jest to, że przyciągasz spontaniczne wyznania. Ktoś, kogo ledwo znasz, zaczyna dzielić się głębokimi historiami. Wspomnieniami z dzieciństwa, nierozwiązanymi zdradami, lękami, które nigdy nie zostały wypowiedziane na głos, łzami, które pojawiają się bez zapowiedzi.
A wszystko to dzieje się podczas zwyczajnej rozmowy sprzed kilku minut. To tak, jakbyś otwierał pole, bezpieczną przestrzeń, w której druga osoba, nie do końca rozumiejąc dlaczego, może przez chwilę zdjąć swoją maskę. To nie dlatego, że pytasz, ale dlatego, że wspierasz. Wspierasz milczenie, niewygodę, ból drugiego człowieka, nie szukając rozwiązania. Twoja aura przyjmuje, nie z litością, ale z obecnością. Jung mówił, że nieświadomość nieustannie szuka sposobu na wyrażenie siebie, a gdy znajdzie odpowiedni pojemnik, stabilne pole energetyczne wolne od osądów, bez oczekiwań, zaczyna mówić, a czasem mówi bardzo dużo. Tym pojemnikiem jesteś ty. Jesteś osobą, która potrafi unieść prawdę innych, nie próbując jej kształtować, która słucha całym ciałem, oferując wsparcie bez oczekiwania odpowiedzi. I nieświadomość to rozpoznaje. Dlatego ludzie mówią, mówią za dużo. Mówią, nie rozumiejąc, dlaczego mówią. Uświadamiają to sobie dopiero potem, kiedy już to powiedzieli. I wtedy czasem patrzą na ciebie z pewnym zakłopotaniem, jakby za dużo się ujawnili. Ale to nie było odkrycie. Twoja obecność daje przestrzeń, a przestrzeń dziś jest lekarstwem. Twoja aura nie wymusza wrażliwości, pozwala jej zaistnieć. Nie wyciągasz prawd, zapraszasz je. I tylko ci, którzy są w zgodzie ze swoim własnym cieniem, potrafią wspierać cienie innych, nie łamiąc się. Nie dziw się, jeśli obcy zwierzają się tobie z rzeczy, o których nie mówią nikomu, lub jeśli przyjaciele mówią, że czują się inaczej, gdy są w twoim towarzystwie. Wyjaśnienie jest energetyczne, psychiczne, nieświadome. Jesteś symbolicznym naczyniem, a tylko ci, którzy wibrują solidnością, mogą pomieścić to, czego inni nie są już w stanie unieść sami. Dziesiątym znakiem, że twoja aura jest potężna, jest to, że twoja wolność irytuje tych, którzy wciąż się chowają. Ten, kto jest wolny, hałasuje, nie otwierając ust. Twoja autentyczność nie musi być agresywna, by niepokoić. Ona po prostu istnieje, a to już za dużo dla tych. Twoja wolność odsłania to, co inni próbują jeszcze zakopać. Nie oskarżasz, nie wskazujesz palcem, nie poprawiasz. Ale sama twoja obecność, bez pytania o pozwolenie, staje się nie do zniesienia lustrem. Twój sposób życia domaga się, nie wypowiadając ani słowa, byś przestał udawać. Być wolnym oznacza być niebezpiecznym w świecie, który nagradza posłuszeństwo, ponieważ twoja lekkość ujawnia ciężar łańcuchów, które inni wciąż noszą. Twoja odwaga rzuca światło na tchórzostwo tych, którzy wolą komfort konformizmu. Dlatego jesteś nieakceptowany, nie dlatego, że tak chcesz, ale ponieważ twoja energia konfrontuje, nie dotykając, irytuje, nie obrażając.
Twoja obecność staje się wyzwaniem dla tych, którzy jeszcze nie pozwolili sobie naprawdę istnieć. Ludzie o silnej aurze nie muszą przekonywać, nie próbują niczego udowadniać. Po prostu żyją, a to już jest wystarczająco rewolucyjne. Czy kiedykolwiek opuściłeś jakieś miejsce, ale twoja obecność tam pozostaje? To jest 12. znak. Masz wpływ nawet po odejściu. Tak się dzieje, gdy twoja aura ma wagę. Ludzie odczuwają twoją nieobecność. Cisza, którą zostawiasz, jest potężna. To nie tylko nostalgia, to energetyczne wspomnienie. Energia, którą niesiesz, odciska piętno w miejscach, wywiera wpływ na emocje. Kiedy odchodzisz, coś pozostaje, czasem dyskomfort, czasem pustka, a często obecność, która nadal inspiruje, pobudza pytania lub dotyka tych, którzy zostali. Tego nie da się kupić, wymusić ani udawać. To się przeżywa, silna aura nie zależy od pokazu. Tworzy wpływ nawet w ciszy, nawet w nieobecności. To, co zbudowałeś w sobie, wciąż wibruje na zewnątrz, nawet po wycofaniu się. Są ludzie, o których zapominamy nawet gdy są obecni, i tacy, których nie zapominamy, bo naprawdę byli obecni. Odszedłeś, ale pozostałeś. A ostatnim znakiem, że twoja aura jest tak potężna, że może niepokoić innych, jest to, że twoja wewnętrzna droga ukształtowała aurę, którą emitujesz. To, co inni w tobie czują, ta solidność, ten spokój, to światło, nie pochodzi z książek ani z wyświechtanych fraz. Pochodzi z przeżycia długich nocy w konfrontacji z własnym cieniem, z samotnych początków, z symbolicznych śmierci, podczas których niektóre części ciebie musiały się załamać, aby mogła narodzić się bardziej autentyczna wersja ciebie. Wiele osób mówi o aurze, jakby była to spontaniczna jasność, ale to, co naprawdę emanuje, to owoc tego, co zostało oczyszczone wewnątrz. Aura nie jest gotowa, ona jest budowana. W intymności z bólem, z prawdą, z wyborem, by nie zdradzić samego siebie. Nie jesteś światłem, bo nigdy nie zaznałeś ciemności. Jesteś światłem, bo nauczyłeś się ją pokonywać. Ta siła, która niepokoi, przyciąga i burzy innych, pochodzi z głębi tego, z czym zmierzyłeś się w sobie. Widziałeś siebie jako słabego, brzydkiego, zagubionego, ale zdecydowałeś się wrócić w pełni sobą. Dziś twoja aura mówi za ciebie, ale to, co przekazuje, nie dotyczy władzy. Mówi o procesie, odwadze, pięknie, które rodzi się, gdy przestajesz uciekać od samego siebie. Ludzie nazywają to promieniowaniem, magnetyzmem, inną energią. Ale to, co naprawdę czują, jest czymś więcej. To wcielona prawda, to dusza, która przeszła przez ogień i się nie wypaliła, nie udajesz już, że jesteś. Jesteś, a to samo w sobie zmienia wszystko wokół ciebie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, zrozumiałeś, nie chodzi o bycie lepszym, ale o bycie bardziej przebudzonym. Znaki, które omawialiśmy, nie są medalami ani duchowymi etykietami. To odbicie wewnętrznej, cichej, głębokiej i często samotnej pracy.
Pokazują, że twoja obecność ma ciężar nie dlatego, że szukasz uwagi, ale dlatego, że nie pasujesz już do wzorców normalności. Twoja energia niepokoi, bo odbija. Ujawnia to, co niedopasowane, to, co było tłumione, to, co u innych wciąż pozostaje nierozwiązane. Nie robisz tego celowo. Jesteś i to wystarcza, by aktywować, niepokoić, zmieniać. Aura to twoja duchowa sygnatura. Nie kontrolujesz jej, to niewidzialny ślad twojej prawdy. Im bardziej jesteś wewnętrznie zharmonizowany, tym silniejsze staje się to pole, tym bardziej realne, odczuwalne i trudne do zignorowania. Tak będziesz źle rozumiany. Tak spłyną na ciebie różne przekonania, ale to część drogi tych, którzy nie żyją, by schlebiać innym. To cena, którą trzeba zapłacić, by być w pełni sobą. Nie wycofuj się. Nie osłabiaj swojego światła tylko dlatego, że oślepia tych, którzy jeszcze nie są gotowi, by je zobaczyć. Nie zwalniaj kroku tylko dlatego, że niepokoi to tych, którzy nie rozpoczęli jeszcze własnej drogi. Nie kurczcie się, by wchodzić w przestrzenie, które już nie wspierają waszego rozwoju. Wasza obecność jest przypomnieniem, lustrem, cichym zaproszeniem dla innych, by się obudzili. Jak mówił Carl Jung, nieświadomość zbiorowa reaguje na to, czego jeszcze nie zintegrowała. Jesteście jednymi z tych rzadkich istot, ale nie po to tu jesteście, by zadowalać innych. Jesteście tu, by żyć w prawdzie, przyjmować swoją energię i szanować to, co nosicie w sobie. Nie przepraszajcie za to, że jesteście całością. Bo w gruncie rzeczy wasza aura nie mówi o was. Mówi o tym, co budzicie w świecie po prostu przez swoje istnienie. Jeśli ten materiał do was przemówił, zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. Dzięki temu otrzymacie więcej treści takich jak ta, które pomogą wam zrozumieć i wzmocnić swoją energię. A jeśli dotarliście do tego miejsca, chcę wiedzieć, kto z was czuje swoją obecność. Ci, którzy wiedzą, rozpoznają. Do zobaczenia w następnym filmie.